Cześć, witam Was w Ostovlogu. <laughs> Ostovlogi. Chciałem ogólnie w tym dzisiejszym Ostovlogu powiedzieć Wam trochę o kanałach, które znam. Czekajcie chwilę, zamknę tylko drzwi. Tak. Chciałbym Wam powiedzieć trochę o kanałach, które polecam. Fajnie nawet 6 kanałach. Z czego jeden z nich w ogóle nic nie ma, ale okej, spokojnie. No, więc tak, uwaga, teraz mi słuchać. Pierwszy to jest kanał typowo na gimnastykę, nazywa się Kaja TV. Tam podam nazwę jeszcze w opisie, jak ktoś nie chce tego słuchać, no to proszę bardzo do opisu. Jest to kanał poświęcony bardziej, jeżeli chodzi o gimnastykę, głównie gimnastykę i czasami nawet tańce, ale bardziej jeżeli chodzi o gimnastykę, tam, no, to jest Kai, tej dziewczyny, to jest pasja ogólnie, ona tańczy, tak bla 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 dalej, nie? No. Jeżeli i teraz drugi kanał, number two, kanał number two. Jest to kanał poświęcony, znaczy to jest ogólnie taki jakby fan-made, coś też, to też bardziej jeżeli chodzi o dziewczyny, tam mówi star, nie wiem, to nie dla mnie. <laughs> Ale no, na przykład są tam mowy o, no to jest taki bardziej kanał na śmiech. Tak, to jest bardziej kanał taki komediowy, to na śmiech. Nazywa się on Maja Gele. Tak, Maja Gele. Nazywa się on Maja Gele. Ma on tam 31 subskrypcji i 65 filmów. Kaja TV ma 24 bodajże. I 4, 3, 5 filmów, coś takiego. Dobra, kolejnym kanałem jest, nazywa się on Ananaska 11. 11! Ananaska 11. Ten kanał jest, no właśnie to jest ten kanał, o którym mówię, na którym kompletnie nic prawie nie ma. No ale możecie sobie wejść, subskrybować tak dla jaj, nie wiem. Dobrze, kolejny kanał. Kolejny kanał jest to Klaudiusz Styba. Nazwa Klaudiusz Styba. No bo on ma tam dwa kanały. Jeden to jest taki ten, gdzie jest jeden film, a drugi to jest, gdzie ma cztery filmy. I wejdźcie właśnie na ten. Nagrywa on ogólnie gameplaye. Jest to właśnie taki kanał jak mój, tylko że on to nagrywa w sposób jakby inny niż mój. No, on to nagrywa na PSP.
A ja to nagrywam na PS4, a on to nagrywa na PSP. Także to jest kompletnie co innego. Na razie tam ma chyba 4 filmy bodajże i jedna, dwie subskrypcje, <laughs> coś takiego. No, nagrywa od niedawna. Klaudiusz Styba, no Klaudiusz Styba tak się nazywa. Tak ma na imię, na nazwisko i tak ma na YouTubie. No, ma tam na przykład Vice City. Grand Theft Auto Vice City. To jest chyba trójka bodajże część, nie wiem, do końca nie wiem, ale chyba tak. Uwaga, wiecie, co zrobił? Wziął jeden odcinek i pociął go na trzy części, zamiast go złączyć w kupę. W jedną całość. Nie wiem. No ale zobaczycie tam jego filmy, możecie, znaczy to jest taki, te trzy kanały, które podałem wcześniej, te trzy kanały, to są te główne, ale ten czwarty, ten Klaudiusz Styba, to jest jakby taki dla was dodatkowy, nie? Ale możecie wejść, <laughs> możecie wejść, tak mówię wam. Te trzy to są bazujące, bo zawarłem taką umowę właśnie z tymi trzema kanałami. To tylko z tymi trzema, nie z tym czwartym, dlatego mówię, że go nie polecam. Mówię, że możecie wejść. Więc żegnam was. To by było na tyle. Do usłyszenia. No i cześć.